Srany, jeszcze się nie urodził glina, co bym nie zgłosił do gadań. Detektyw Kraus. Detektyw Burger. Wydział Zabójstw. Nikt niczego nie ruszał. Znam procedury. Widziałem dziś gościa, który miał gwóźdź w głowie. Igły pod paznokciami. zmiażdżone palce. Przychodzą ci do głowy jakieś litery? Bo mnie dwie. U. B. O coś tam wiele, nie ma do kogo snulić. Dosyć już wiersz, odpuść. Zrobiliście ze mnie zdrajcę i mordercę. Działałem na pańskie polecenie, biskupie. Nigdy nie wciągam ludzi w sprawy, z którymi nie mają nic wspólnego. Jak długo służyłeś czerwonym? Nikomu nie służyłem. Wykonywałem swoją pracę. Klockner ukrył dokumenty. Podobno dowiedział się o tym czerwony kapitan. Musimy go dorwać jeszcze dziś. Nie wiemy kogo. Wszystko, co o tym słyszałem, to plotki, legendy, folklor. Myślałem, że on w ogóle nie istnieje. Dałeś się wciągnąć w grę, której reguł nie rozumiesz. Wierni w końcu zaczną pytać, z kim kościół robił interesy. I tak już dużo wiesz. Dałbyś sobie spokój. Ja już więcej nic nie mam. Jesteś bezpieczny już po wszystkim. Dlatego muszę wiedzieć, kto to był! My chroniliśmy tylko Kościół Święty.